Dzień dobry, rozpoczynam odcinek, którego dawno nie było, bo dzisiaj dzień świąteczny, jedenastego listopada, święto niepodległości, więc ja zaczynam drugie śniadanie, rogal świętomarciński, do tego za chwilę wpadnie herbata z lipy, no i dzisiaj będzie taki dzień na spokojnie. Trochę spaceru, trochę przyrody i zobaczymy, co tam jeszcze. Chwila, moment i woda już się gotuje. Żar robi swoje, więc zalewamy tą herbatkę z kwiatów lipy. Oj, żebym nie przelałaby. Elegancko. Niech to się kilka minut zaparzy. Tu już można przymknąć, chociaż jeszcze dorzucę troszeczkę drewna. Niech to się po prostu pali. Dorzucę oczywiście z drugiej strony, bo tu niewygodnie, aby zakruszyłem kuchnię. No ale tak to bywa. Jednak jedną ręką to nie jest za wesoło wszystko robić, ale jakoś sobie poradzę. Chcę napalić, żeby oczywiście powietrze się zmieniło. Niepalone znowu kilka dni, więc tak naprawdę takie przepalanie kilka godzin na te temperatury, które są na dworze, no to na pewno w budynku dobrze robi. I tak jak powiedziałem, dzisiaj odcinek nieremontowy, także nie będzie żadnej dłubaniny ani w pomieszczeniu, ani na dworze. Teraz szybkie drugie śniadanie na słodko, żeby złapać troszeczkę energii. Do lipy, hmm, może jeszcze łyżeczka miodu za chwilę wleci, zobaczymy. A po takim śniadaniu trzeba wykorzystać to słońce, które jest na dworze i cisnąć na jakiś spacer. Godzina dwunasta, ale myślę, że ze dwie godzinki uda się na dworze poprzebywać. Rano wstałem koło ósmej, było bardzo pochmurno. Teraz po drodze, jak się zebrałem, troszeczkę się rozpogadzało. No i jak widać, niebo w tej chwili śliczne i błękitne, więc na pewno tą pogodę trzeba wykorzystać. No i w sumie tak pomyślałem, żeby było szybciej i dalej, to może ostatni już pewnie w tym roku rowerek wyciągnięty, odkurzony, bo w sumie chyba z pół roku nie było jeżdżone, więc akurat można się gdzieś tam po okolicy przewieźć. Może gdzieś w tamtą stronę, też bardzo dawno nie byłem. Myślę, że uda się też trochę ciekawych rzeczy nagrać. Jeszcze jak jest słońce, to zawsze te ujęcia wychodzą inaczej. No i jest przede wszystkim cieplej. Rano było zaledwie dwa stopnie i jak mówiłem pochmurnie, a teraz na słoneczku no dziewięć, więc przyjemnie, także jedziemy gdzieś tam. Oczywiście jak spacer, to nie może zabraknąć i wariaćka. Wariaćko pierwsze co poleciał, jak zobaczył byka i krowy, to przywitać się, ale ten byczek to chyba na niego nie bardzo zareagował. Także co? Jedziemy dalej.
Wariaćko! I powiedz mi, piesku, gdzie i po co żeś ty tam wlazł? Tu rozumiem jelenie, sarny, ale ty? Po co i na co? Zaraz tam ugrzęźniesz i będzie. A, wody się napić. Bardzo mądrze, bardzo. Na sam środek trzeba było wejść, nie? I po co żeś ty tam wlazł? No i kto cię teraz domyje z tego wszystkiego? Chodź tu, nie właź tam. No i niech ktoś mi teraz powie, że tego psa można było nazwać inaczej niż wariaćko. No nie, na pewno nie.
I w tym miejscu to prawie jak Bieszczady. Oczywiście pół żartem, ale przestrzeń tutaj w tamtą stronę jest naprawdę otwarta i olbrzymia. Ciągnie się nie wiem ile kilometrów. Gdzieś tam trochę pól, trochę lasów, ale można by iść i iść i iść. I ten las, który teraz przejechałem, w sumie też ładnych parę kilometrów, a to jest jego obrzeże. No, taka trasa jak dla mnie ala bieszczadzka. Tu kiedyś już byłem i zapamiętałem to miejsce, w zasadzie tą drogę tu przy lesie. No ale wcześniej tą trasą, którą teraz przejeżdżałem przez las, to chyba pierwszy raz. O proszę, tu kawałkami lasy państwowe. No i taka machina zostawiona. Pewnie kilka dni tu stoi, no bo nie sądzę, żeby w sobotę, w niedzielę i teraz poniedziałek ktoś tu pracował. No i tam, z tamtej strony na pewno wycinka gdzieś tam musiała być, skoro tu taki olbrzym stoi. Słońce gdzieś tam się już niestety za chmurki schowało. No i robi się troszkę zimniej, więc mniej więcej kierunek będzie w stronę siedliska. Mówię mniej więcej, no bo tymi drogami nigdy wcześniej nie jeździłem, nie chodziłem, więc zobaczymy. Oho, a tu jakie fajne, wielkie kopytka.
Piesku, tyle kilometrów i ty pić nie chcesz? No właśnie, jednak chcesz. Trochę dłużej niż planowałem, ale finalnie dotarliśmy na chatę. No i słoneczko się schowało, od razu ta pogoda inna. No i te chmurki, a w zasadzie to chyba mgła, bo jest tak szaroburo i ponuro, jak to się mówi. Tak momentalnie się zrobiło w ciągu pół godzinki, aby tylko słońce zaszło. Chociaż godzina, no to jeszcze wcale nie jest taka późna, bo dopiero dochodzi piętnasta. Ja na chwilę jeszcze wyjdę tu na tą przestrzeń, bo chciałem zobaczyć w końcu, czy to rumianki, czy to nie rumianki, to znaczy powąchać. Ostatnio te kwiatki widziałem, ale jakoś zapomniałem sprawdzić, co to, jak to pachnie. No tak jakby delikatny rumianek. Sam nie wiem, trochę na nie już przecież późno. No ale tutaj i tak w tym roku pogoda to była taka dziwna, więc cóż, może i rumianki. Okej, pospacerowane, pojeżdżone rowerem, więc pora na jakiś obiad. No i tak się zacząłem po obiedzie rozglądać i przyszedłem zobaczyć, jak te pomidorki, czyli te krzaki powieszone korzeniami do góry. No i szczerze mówiąc, jakieś takie mieszane mam uczucia. No niby na początku ładnie łapały kolor, czyli pierwszy tydzień po powieszeniu no naprawdę podochodziły, ale teraz stanęły w miejscu, jeżeli chodzi o barwę. No i jak widać, zaczęły się też psuć. Więc nie wiem, czy jest po prostu za zimno tu w tej chwili, no bo jest jakieś sześć siedem stopni, czyli temperatura jak w lodówce. No ale te pomidorki już po prostu dalej nie chcą łapać barwy. Co do tych e, położonych na parapecie, to jest jeszcze gorzej. Tu praktycznie No wszystko się popsuło, no co tu dużo mówić. No gdzieś tam te, które były zielone, to nie złapały w ogóle koloru, a te, które lekki kolor miały, po prostu są do wyrzucenia i to praktycznie każdy. Z papryką podobna sytuacja, to co było lekko czerwone, albo zostało czerwone, albo trochę przybyło, no ale też się zaczęło psuć. Na krzaku, na krzaku jeszcze pół biedy, jeżeli chodzi o paprykę, no bo widać, że tutaj dużo się dojrzało i teraz trzeba będzie ją na pewno pozrywać, bo już zaczyna wysychać, więc jeżeli chodzi o paprykę chili, no to krzak się sprawdził. Jeżeli chodzi o zwykłą paprykę, nie sprawdził się. To znaczy ta, która miała lekki kolor, lekki kolor został, ale po prostu też się zaczęła psuć. A zielone po prostu wysychają i nic z tego. Także jaki jest dla mnie wniosek? Chili jak najbardziej, reszta no chyba potrzebuje po prostu ciepła. Co tu dużo mówić. Także czy to wisi do góry korzeniami, czy leży na parapecie, potrzebuje ciepła moim zdaniem i tyle. Bo zabrałem kilka pomidorków takich małych koktajlowych i kilka większych i położyłem na ciepłym parapecie, no to one szybciej się na pewno podejrzewały. Nie do końca co prawda jak te, nie do końca takie były czerwone, no ale przynajmniej się nie popsuły. Także cóż, większość z tego trzeba niestety powyrzucać. Pozbyłem się już tych wiszących krzaków, co lepsze oczywiście zabrałem. No i cóż, momentalnie zrobił się wieczór, godzina szesnasta, jeszcze nawet nie ma, a tu już zobaczcie jak szaro i w zasadzie nieprzyjemnie. Także ja teraz idę, pozamykam sobie wszystkie pomieszczenia, które dzisiaj otwierałem, żeby tego po ciemku nie robić. Potem na chwilę jeszcze skoczę do sąsiadów, bo mam jedną rzecz do załatwienia. I jeszcze myślę, że na pół godzinki wrócę, wrócę i spotkamy się pewnie przy kuchni, przy piecu. Pękła z godzinka albo i lepiej, ale mam nadzieję, że mi jeszcze tu pod kuchnią nie wygasło. Oby, oby. E, no super, jeszcze dużo żaru jest, więc dorzucę trochę drobnych drewek i mi się to zaraz elegancko rozpali. Bo jeszcze przygotowałem sobie na później tościk, który zaraz sobie przygrzeję i wykorzystam ten żar z kuchni. Tak, dorzucamy tościk i jeszcze dwa słowa. Zobaczyć, jak wygląda to moje ostatnie dokładanie tego, nie wiem jak to nazwać, kitu drewnego, drzewnego, czy coś w tym stylu. Tu było z klejem, tu były same wiórki i lakier. I tak pod palcem, no widać, że te wiórki z lakierem się no na pewno ścierają. A jak w tym, tej szczelinie? No nie, wgina się to pod palcem, więc widać, że to nie zdało egzaminu. Jeżeli chodzi o lakier, wiórki i dodatek kleju, to już tak pod palcem się nie ściera.
Wginać, no lekko pracuje, ale to jest takie powiedzmy elastyczne, a nie to, że się kruszy. Więc cóż, wygląda na to, że sobie będę robił taką miksturę z klejem, żeby uzupełniać te wszystkie szpary. Wiem, że tu jest legar, ale jeżeli to będzie elastyczne, tak jak jest tu, to może się to tak szybko nie wykruszy. Tak przynajmniej sądzę. Także cóż, o tego, no nie, powgniatam to, skoro jest, to niech jeszcze będzie, ale na pewno to przykryję następnym razem taką warstwą z klejem. Także co, niech się zrobi tościk. Popatrzymy może troszkę na ten ogień. No i w sumie dwa słowa, bo zaczynałem odcinek przy kuchni i pewnie skończę przy ogniu. jedenastego listopada, święto niepodległości, odzyskanej po stu dwudziestu trzech latach. No i w sumie pewnie ten dzień każdy świętuje na swój sposób. Jedni idą przykładowo na marsz w Warszawie, inni spacerują, inni po prostu leniuchują w domu. No ja świętuję tak jak świętuję, czyli wykorzystuję ten dzień przede wszystkim na taki spokojny odpoczynek. W zasadzie pół dnia można by dzisiaj powiedzieć. Te pół dnia, ale takiego luźnego pół dnia, pospacerowane, pooddychane, pojeżdżone rowerem. No i w zasadzie dzień się będzie pomału kończył. No czym jest ta wolność? No moim zdaniem właśnie takim, taką swobodą, jaką w tej chwili możemy mieć, czyli każdy robi to, co chce i gdzie chce. Jak już powiedziałem, można świętować w różny sposób, ale ważne, że możemy świętować. No patrząc na to, co się dzieje za, za naszą wschodnią granicą, nie każdy ma tą możliwość, a my powinniśmy się z tego cieszyć, że możemy i naprawdę nie marudzić i coraz bardziej zwracać uwagę na takie rzeczy jak ta niepodległość. Bo to kto wie, jak to na tym świecie jeszcze może być, patrząc na te globalne konflikty. Ale już nie wnikając w te wszystkie e, konflikty światowe, tylko bardziej skupiając się na naszym podwórku, no to ja myślę, że każdy z nas powinien to świętować na swój sposób, ale przede wszystkim zwracać uwagę na takie drobne rzeczy, codzienne rzeczy i z nich się cieszyć. Cieszyć się nawet z takich rzeczy drobnych i prostych. Zrobić sobie coś smacznego do jedzenia. Tutaj mam nadzieję, że tost zaraz będzie i to nieprzypalony. No i przede wszystkim robić to, na co ma się ochotę. Chcieć to remontować, nie chcieć to nie remontować. No, ja czytam wasze komentarze i w zasadzie dużo osób marudzi, narzeka, po co ja to robię, robię to wolno i tak dalej. Tak, i, i często się nie stosuje też do jakichś tam porad specjalistów. Przykładowo, no z tą podłogą, no można było wszystko zerwać, Można było zrobić ocieplenie, można było kłaść o podłogę od nowa, ale ile czasu by to trwało? Nie wiem. Ja, jak powiedziałem, chcę robić wszystko, w miarę wszystko, o ile się oczywiście dwa da, tymi rękami. Oczywiście, można wynająć ekipę, ja tego nie chcę robić. No każdy taki remont, każda drobna rzecz, którą zrobię, raz dobrze, raz źle, no, no niesie też jakieś swoje doświadczenie, jakąś naukę na przyszłość, która mam nadzieję, że z czasem zaowocuje. A ja całe te remonty w zasadzie traktuję też jako swoje hobby, można by powiedzieć. No bo jedni jeżdżą na rowerze, inni chodzą na siłownię, jeszcze inni do kina, do teatru, ludzie biegają i tak dalej, i tak dalej. Grają w gry, oglądają seriale. Ja po prostu stwierdziłem, że będę w wolnym czasie robił remont, przy tym odpoczywał, no i zyskiwał coś dla siebie, czyli przede wszystkim wspomniane doświadczenie, a jeżeli będą jeszcze jakieś tego namacalne efekty, typu wykończone w tym roku, już pewnie nie, ale może za rok, może za ileś, to pomieszczenie i zrobiona łazienka, to będę po prostu z tego mega zadowolony i dumny. Tej starej chaty już nie widać, bo tak ciemno, ale jeżeli ja teraz sobie dłubię po swojemu, słuchając też oczywiście pewnych porad w tej kanciapie, którą robię na ala kawalerkę, i jeżeli w przyszłości przyjdzie mi remontować ten dom, bądź stawiać inny na jego miejsce, no to dzięki temu doświadczeniu, tej wiedzy, tych umiejętności, które zdobędę podczas tego małego remontu, no będę też wiedział, jak postępować przy tym większym. Czy robiąc częściowo samemu, czy też wynajmując ekipę, będzie to na pewno wiedza, której nie da się tak po prostu wyczytać, czy wyoglądać w internecie. Także dla mnie to wartość ogromna dodana. Wszystkie wasze komentarze i prace, które wykonuję sam. Także jak to się mówi, człowiek uczy się na błędach, a doświadczenie zdobywa przez całe życie. Z każdą wykonaną pracą, z każdą wpadką, z każdym sukcesem. I mam nadzieję, że tak będzie też u mnie, ze wszystkim, co robię, wszystkim, co czytam, w tym wasze komentarze, raz pochlebne, raz negatywne, to wszystko też niesie dla mnie ogromną wartość dodaną. Także kończąc chyba pomału ten monolog, dziękuję za te wszystkie wpisy, bo oczywiście jesteśmy wolnym narodem, wolnymi ludźmi i każdy może pisać i mówić to, co chce. Oczywiście nikogo przy tym nie krzywdząc. Ja doceniam zarówno te negatywne, jak i pozytywne komentarze. No i cóż, teraz rozwijam tego tosta, pałaszuję, no i chyba takim akcentem będę się z wami żegnał. Dzięki za obejrzenie i do następnego razu.